To jest ukryta opcja kremlowska. Od tego czasu sporo się zmieniło. Teraz to już nie jest ukryta opcja. To jest po prostu opcja kremlowska, to jest obca agentura i tak powinien, powinna być ta partia traktowana. Dziękuję Państwu.
A ja proponuję, zakrzyczmy: nikt nie jest nielegalny. Nikt nie jest nielegalny! Nikt nie jest nielegalny! Nikt nie jest nielegalny!
Z jakiego powodu przyszła pani dzisiaj na rynek?
Myślę, że dlatego, że powinnam tu być, dlatego, że czuję się Europejką, czuję się Polką i nie podoba mi się to, co teraz się dzieje. Nie podoba mi się dlatego, że jest to ze szkodą dla moich dzieci i dla mnie, ponieważ potrafię dodać dwóch do dwu, dwa do dwóch i wiem, jak, co się mogłoby stać, gdyby, gdybyśmy wyszli z Unii. Ja nie chcę, ja się czuję Europejką, tu jest moje miejsce, tu jest mój dom. Ja doceniam to, co dostałam z Unii, po prostu.
Proszę powiedzieć, nastroje obywateli jednak pogarszają się, co świadczy frekwencja na przykład w Koszalinie.
Ja nie ma... Jestem daleka, żeby wypowiadać się w imieniu obywateli. Ja się wypowiadam w swoim imieniu. Jako mama, żona Gabriela, lat czterdzieści dwa. Chcę zostać w Unii i mam prawo o tym mówić. <laughs>
Bardzo ważne dla nas wszystkich. Ja sobie teraz nie wyobrażam życia, jak nas wykluczą z Unii. To by było koszmarne. To jest przyszłość naszych dzieci. No, to by było tragiczne.
A proszę mi powiedzieć, co wskazuje na to, że moglibyśmy wyjść z tej Unii?
O, pani Julia Przyłębska powiedziała, że nasze prawo jest ważniejsze niż unijne. No to teraz może być różnie. Czuję się zaniepokojona tym faktem.
Ale co widać, nastroje obywateli jednak pogarszają się, widać po frekwencji.
I dlaczego? Myśli pan, że jest mniej ludzi?
Nie, że jest właśnie duża frekwencja.
A, duża frekwencja jest, no bo to jest bardzo ważna sprawa.
No takie same, no dlatego tutaj przyszliśmy, prawda? Nie wyobrażamy sobie życia bez Unii. Unia to jest nasza, nasza siedziba, nasze życie, wspólnota nasza.
Dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo.
Nie chcemy powrotu do tego, co było kiedyś, nie?
A co było kiedyś?
O, bo myśmy jeszcze żyli za komuny, kiedy nie mieliśmy paszportów, wtedy nie mogliśmy nigdzie wyjechać.
Paszport natychmiast trzeba było oddać po przyjeździe, inaczej wzywali nas, że trzeba oddać i tak dalej.
Pamiętamy te czasy.
Potem gdzieś wyjechać, to trzeba promesę na dolary. Promesy nie przyznano, wyjazdu nie było.
Czyli reasumując, państwo uważają, że możemy się cofnąć w czasie.
Tak, boję się tego bardzo.
I tego się boimy.
Wszystkim z tego względu, że mam dzieci y, i chcę, żeby moje dzieci żyły w wolnym kraju. To jest podstawa. I y, za dużo musiałam czekać na to. Pamiętam jeszcze ten okres, kiedy trzeba było przekraczać granicę z paszportem. Nie chcę, żebyśmy do tego samego kiedykolwiek wrócili.
A co według pani wskazuje na to, że właśnie Polska mogłaby wyjść z Unii Europejskiej?
Przede wszystkim wyrok Trybunału Konstytucyjnego, bo to, co jest w momencie, kiedy podpisywaliśmy umowę z Unią, przy wejściu do Unii, wiedzieliśmy, na co się godzimy. W tej chwili zaczyna być to wszystko podważane, a w momencie, kiedy chcieliśmy tam wejść, wiadomo, że musieliśmy się zgodzić na te warunki i te warunki powinny być do tej pory zachowane.
Yy, dlatego, że chcę zostać w Unii. Chcę, żeby Polska była nowoczesna, żeby moje wnuki mogły decydować o wszystkim za siebie.
A co wskazuje na to, że moglibyśmy wyjść z tej Unii?
Yy, yy, wszystko, co nam się mówi, to jest odwracanie kota ogonem, to jest yy, liczenie na to, że damy się yy, zbałamucić jakimś dziwnym opiniom. Nie wierzę w ani jedno słowo tego, co nam się mówi.
A czy myśli pani, że takie protesty spowodują, że rząd weźmie do serca zdanie obywateli?
No, tu, mam tu, że tak powiem, mieszane uczucia, ale no nie możemy wszyscy siedzieć i nie, nie pokazywać swojej woli, swojej opinii, że siedzimy jak barany, można nami przestawiać nas jak na szachownicy. Musimy jakoś pokazać swoje opinie, a nie możemy w żaden inny sposób.
Wydaje mi się, że to jest nasz obowiązek tych, którzy brali udział w referendum w dwa tysiące trzecim roku i głosowali za. Ja chcę nadal być w Unii Europejskiej i myślę, że to jest właśnie taka forma. Martwi mnie tylko ilość ludzi, że moim zdaniem powinno być więcej. Bo jeżeli to są ci wszyscy, którzy rozumieją, co się dzieje, to jest nas trochę jeszcze za mało.
A jakby pan mógł wytłumaczyć obywatelom, co może wskazywać na to, że Polska może zostać wyprowadzona z Unii Europejskiej?
To są małe kroczki, to się nie stanie z dnia na dzień. Chociaż nocne obrady Sejmu mogą nas wyprowadzić, przyspieszyć ten proces znacznie. Yy, oczywiście rządząca koalicja będzie nam co innego mówiła poprzez media, jakie ma do dyspozycji, ale mam nadzieję, że Polacy są na tyle rozumni, że wiedzą, co to jest Unia Europejska i jakie przedstawia wartości, że jednak warto być w Unii Europejskiej. Bądźmy Europejczykami.
Że to, co robi PiS, to jest tragedia dla Polski. My nie możemy wyjść z Unii Europejskiej.
My, ja już jestem człowiekiem pod siedemdziesiątkę i przeżyłem komunizm i wiem, jak to wyglądało. A wszystko wskazuje na to, że wracamy do, do tego samego.
Mówi pan, wszystko wskazuje na to, że wracamy do tego samego. Co według pana wskazuje na to, że rząd chce wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej?
No wszystkie, wszystkie jego poczynania. Nie chce się dostosować do wyroków sądu T S U E. Uważa, że Unia to, to nie jest to, co oni sobie wymarzyli. Przedstawicielka PiSu mówiła, że flaga unijna to jest szmata. No to wszystko wskazuje na to, że oni nie chcą być w Unii. A ja ta, nie chcę, do te, żeby do tego doszło, nie ze względu nawet na siebie, a na swoje dzieci i swoje wnuki, które nie wiadomo w, w jakim kraju by miały mieszkać, nie? W przyszłości.
No, żeby się poczuć dobrze w dobrym towarzystwie. Ludzi, którzy cenią wolność, yy, którzy myśl, myślą podobnie jak ja, że Unia dla Polski to jest bezpieczeństwo. Yy, no, my jesteśmy Europejczykami po prostu. Yy, po prostu dlatego przyszedłem. No.
A proszę powiedzieć, co według pana wskazuje na to, że Polska mogłaby zostać wyprowadzona z Unii Europejskiej?
Yy, wie pan co, powiem panu tak. Yy, nie chce mi się już jakby o tym mówić, dlatego że to widać gołym okiem, to co się dzieje tutaj w naszym kraju i jakby już nie chcę tego uzasadniać po prostu. To tak jakby, to tak jakby pan mnie spytał, e, jeśli widzę jakiegoś, nie wiem, złodzieja, który wychodzi e, z domu, e, kradnąc telewizor, e, co pan widzi złego w tym uczynku?
Dziękuję.
No to przecież widać. No, to jak to uzasadnić taką sytuację? No, to tak bym powiedział. No.
Przyszłość moich dzieci, moich wnuków nie była taka szara, jaką ja miałem młodość.
A co wskazuje na to, że rząd polski chciałby wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej?
To, co widzę dookoła siebie, wszystkie ruchy, ruchy sądowe, ruchy ogłupiania nas w telewizji rządowej, to mi się nie podoba, to, mi, to nie jest to, co ja oczekuję. Zresztą pamiętam, co moi rodzice mówili w czasach jeszcze, o czasach jeszcze dawniejszych, kiedy, kiedy po wojnie tutaj przyjechali na te tereny. Oni tego by nie chcieli, dzisiaj już nie żyją niestety, ale oni by tego nie chcieli. Chcieliby, żebyśmy byli w Unii Europejskiej. To, co właśnie do chwili jeszcze mamy. Na szczęście tak zostało.
Bo zawsze przychodzę na takie właśnie zgromadzenia, ponieważ wyznaję to, co wszyscy tutaj wokół. Ja jestem wściekła, że ze mnie się robi idiotkę, że wypisuje się takie głupoty, że depcze się konstytucję, mówi się, że to nieprawda i chce się mnie pozbawić członkostwa w Unii Europejskiej, która jest dla mnie naprawdę wielką rzeczą. Ja też pamiętam czasy komuny i ja naprawdę nie chcę, żeby to wróciło.
Nie zgadzam się z nieprawością i niesprawiedliwością obecnego rządu i z tym, że grozi nam wyjście z Unii Europejskiej. siedemnaście lat jesteśmy w Unii, jesteśmy szczęśliwi, że jesteśmy w Unii i nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej.
Co według pana wskazuje na to, że rząd chciałby wyprowadzić Polskę z Unii?
Wskazuje ostatni wyrok, nie wyrok, no orzeczenie Trybunału Julii Przyłębskiej. To jest kropla, która przechyliła, czy też przelała czarę i to jest sprawa, która naprawdę może spowodować, że będzie następował powolny rozkład tej popularności, która jest jeszcze wśród Polaków do Unii Europejskiej. osiemdziesiąt osiem procent to jest niebagatela, to jest bardzo dużo, ale, ale jeżeli tak dalej będzie postępował ten rząd, obawiam się, że możemy stoczyć się w kierunku wschodu.
Proszę pana, nie jest nam obcy los naszego kraju. I to, co się dzieje, po prostu napawa przerażeniem i no boimy się o nasz kraj. I dlatego jesteśmy.
A co wskazuje na to, żeby rząd chciał wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej? Tak według pani.
Co wskazuje? Proszę pana, tak wiele rzeczy, że trudno jest mi w tej chwili to ogarnąć w jednym i powiedzieć w jednym słowie, ale mm, no nie powiem. <laughs> Nie powiem, bo nie znajdę słów.
Na paszporcie napisane jest, że jesteśmy zarówno obywatelami Rzeczypospolitej Polskiej, jak i obywatelami Unii Europejskiej. I tak samo jak mamy prawa wobec Unii Europejskiej, czy mamy prawo od Unii Europejskiej, tak samo mamy obowiązki wobec Unii Europejskiej. A jednym z naszych obowiązków jest strzec demokracji i praworządności. I to właśnie dzisiaj tutaj robimy! Wielkie brawa dla was! Nie oddamy Polski Kaczyńskiemu, nie oddamy Polski Ziobrze czy Czarnkowi, ponieważ są to osoby, których kierunek jest do Moskwy, a nie w Polsce, nie w Unii Europejskiej. To są zdrajcy i za, to zdrad- za tę zdradę będą rozliczeni. Będą siedzieć! Będą siedzieć! Będą siedzieć! Będą siedzieć! Będą siedzieć! Będą siedzieć! Będą siedzieć!